Witajcie, panocki. Hej! Przywitałam się z wami po góralsku, no bo od dziś do piątku pozostaniemy w górskim, góralskim klimacie. Codziennie zgłębimy informacje na temat tego bardzo pięknego i niezwykłego regionu w naszym kraju. Ale zanim o górach troszeczkę Wam poopowiadam, chciałabym pochwalić naszych pracusiów. Anastazja, bardzo przyjemnie czytało mi się Twoje argumenty. Wiesz, że widziałam już oczami wyobraźni, jak mówisz do mnie tymi słowami w szkole? Czułam to. Świetnie wykonałaś metryczkę książki i całkiem sporo ciekawych przykładów matematycznych. Poza tym narysowałaś bardzo ładną mapę Afryki. Dziękuję. Kubuś i Kamil. No chłopaki, widzę, że bardzo kreatywnie podeszliście do swoich plakatów. Piękne te wasze słonie. Kamilku, bardzo lubię to twoje uśmiechnięte słoneczko. Kubusiu, świetnie sportretowałeś Kazika, miał fantastyczną brodę. Brawo, chłopaki. Tak trzymać. Werka, z ciebie jest jak zawsze porządna firma. Napisałaś bardzo sympatyczny i dobrze skomponowany list. Podobało mi się, jak użyłaś postscriptum. Było ono takim świetnym dopełnieniem całego listu. Bardzo to było fajne. Widziałam też, jak wspaniale poradziłaś sobie z przykładami z matematyki. Fantastyczna robota. Ala, z ciebie jest świetny matematyczny detektyw, a z przymiotnikiem chyba jesteś za pan brat. Brawo, Ala, wspaniała robota. Kądziu, jesteś niezłym pracusiem. Bardzo nietuzinkowo podszedłeś do plakatu o Afryce. Rośliny są bardzo ciekawym pomysłem, a ta żyrafa wywołała uśmiech na mojej twarzy. Jest urocza. Bardzo też podobała mi się twoja piłkarsko-rodzinna opowieść matematyczna, to było bardzo ciekawe. Poza tym też widziałam, że ani przymiotnik nie jest dla ciebie żadnym wyzwaniem, ani zagadka matematyczna, także cieszy mnie, że tak wspaniale pracujesz w domu. Brawa. Nazarku, wspaniała ta twoja mapa. Wykorzystałeś połączenie różnych technik plastycznych. Farba, plastelina, jakieś naklejanie zwierząt. To było naprawdę bardzo, bardzo interesujące i bardzo kreatywne. Twoja praca jest wspaniała, brawo. Dawidek, wykonałeś świetną robotę. Bardzo podobały mi się twoje argumenty. Widać, że zgłębiałeś treść książki. Poza tym świetnie poradziłeś sobie z przymiotnikami i stałeś się matematycznym odkrywcą. Zachwycił mnie również twój plakat o Afryce. Bardzo pomysłowo podszedłeś do tematu. Połączenie rysunku ze zdjęciami, ze zwierzakami. Świetny pomysł, brawo.
Lidzia, Twój plakat o Afryce jest fantastyczny. Przepięknie opisałaś ten ciekawy kontynent. Wspaniale też zilustrowałaś wszystkie te części, o których pisałaś. Wspaniała, piękna praca. Naprawdę gratuluję. Napisałaś też bardzo ciekawie i dobrze metryczkę książki. Bardzo kreatywnie podeszłaś do plakatu z Ży. Ta oranżada, która się tak rzuca w oczy, jest świetna. Widziałam też Twoje cekinowe jajko. Misterna robota, wymagająca mnóstwo precyzji i cierpliwości, no i przede wszystkim chyba żelaznych palców. Świetna robota, brawo. Kochani, zanim o górach, to chciałabym poruszyć taką kwestię. Czy pamiętacie, jak nazywają się podstawowe kierunki świata, jak je znaleźć na mapie? Myślę, że jak Wam przypomnę, to natychmiast w Waszych głowach ta wiedza się pojawi. Ta informacja wróci do Was jak bumerang. Jak stoimy przed mapą, bawiliśmy się w to w zeszłym roku i w tym już sobie to przypominaliśmy. Jak stoimy przed mapą, twarzą do niej, na wprost, to gdzie mieszka nasza głowa? Oczywiście nasza głowa mieszka na północy, nasze stopy na południu, nasza prawa ręka pokazuje wschód, a nasza lewa ręka pokazuje zachód. Można powiedzieć, że my jesteśmy taką żywą, bardzo podstawową różą wiatrów, bo wskazujemy te najbardziej podstawowe kierunki, czyli północ, południe, wschód i zachód. Będzie nam to potrzebne, ponieważ dzisiaj jedna z Waszych właśnie prac będzie związana z mapą. Ale zaraz do tego dojdziemy. W określaniu kierunków pomaga nam w terenie, no bo przecież w terenie nie staniemy przed mapą, haha, i tutaj teraz szukamy północ, południe, wschód, zachód, tylko musimy użyć jakiegoś na przykład urządzenia, jakiegoś przyrządu. No i oczywiście mamy do dyspozycji, na przykład możemy mieć do dyspozycji kompas magnetyczny, który jest wyposażony w specjalną właśnie igłę matematyczną, magnetyczną, Boże, matematyczną, już myślę o matematyce, magnetyczną, zatopioną w cieczy, najczęściej jest to jakiś alkohol, i on nam pomaga w wyznaczeniu magnetycznego południka. A to są strasznie skomplikowane rzeczy i na pewno z kompasem na żywo jeszcze spróbujemy popracować, ale wróćmy do mapy jako takiej. Gdzie na mapie Polski znajdują się góry? No, pamiętamy, że na dole mapy, ale dół mapy to jest południe. Bardzo dziwna sytuacja, prawda? Zawsze nam się, powinno być odwrotnie. Góry powinny być na północy, no bo tam jest chłodniej i dłużej może leżeć śnieg, a morze powinno być na południu i być ciepłe. No w naszym kraju to wszystko jest postawione na głowie, więc na południu mamy góry.
I tych gór mamy troszkę więcej niż tak naprawdę na co dzień nam się kojarzą, bo nam się kojarzy na co dzień, a góry to tylko Tatry. To jedyne góry. Ale tak naprawdę to te góry troszeczkę w Polsce, troszkę ich jest więcej. Są trzy łańcuchy górskie. Karpaty, no i tam właśnie w skład Karpat wchodzą Tatry. Mamy jeszcze Sudety i Góry Świętokrzyskie. Moje skarby. Najbliżej Warszawy leżą tak naprawdę najstarsze góry w Europie, tacy dziadkowie gór można powiedzieć. I są to Góry Świętokrzyskie. Wyobraźcie sobie, że one powstały, czyli wypiętrzyły się 500 milionów lat temu. 500 milionów, w ogóle nie jesteśmy sobie w stanie wyobrazić tej liczby. Początkowo były zdecydowanie wyższe, no ale moi drodzy, były dwie epoki lodowcowe, ja już o tym Wam kiedyś wspominałam. Jeden lodowiec przyszedł, potem jak sobie odchodził, no to ściął troszeczkę tych gór. Potem przyszedł kolejne zlodowacenie, znowu ścięło góry. W związku z tym Góry Świętokrzyskie są w tej chwili dosyć niskie. Wyobraźcie sobie, że najwyższy szczyt, zwany Łysicą, ma tylko 614 metrów nad poziomem morza. To wcale nie znaczy, że łatwo się na niego wchodzi. Ale jest dosyć niski w porównaniu na przykład z Sudetami, czy oczywiście już o Tatrach nie wspominając, które są w Polsce najwyższymi górami. Bardzo charakterystyczne dla Gór Świętokrzyskich jest coś takiego jak gołoborza. To takie skalne rumowiska, takie ogromne głazy, które leżą gdzieś na zboczach i porasta te Góry Świętokrzyskie najczęściej las bukowy i jodłowy. Bardzo ciekawe, blisko taka miejscowość, która znajduje się dosyć blisko i charakterystyczna dla tego terenu, to są Kielce. Także jeżeli ktoś ma ochotę, może się wybrać na przykład na wycieczkę w Góry Świętokrzyskie, nocleg mieć w Kielcach i sobie tam troszeczkę pospacerować, powędrować. No oczywiście jak to będzie już możliwe. Zachęcam, piękne góry. Kolejnymi pod względem wieku górami są to góry zwane Sudety. Sudety powstały w podobnym czasie jak Góry Świętokrzyskie, ale są troszkę od nich młodsze. Można powiedzieć, że Sudety są rodzeństwem, braćmi górskimi, razem z amerykańskimi Appalachami i z rosyjskimi górami Ural, bo one powstały w tym samym czasie. Najwyższym szczytem Sudetów jest Śnieżka, która ma 1603 metry nad poziomem morza. I na Śnieżce jest taki bardzo, bardzo charakterystyczny budynek. Wygląda tak jak trochę, tak jak takie dyski, takie UFO. Jest to Obserwatorium Wysokogórskie Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Na Śnieżce mamy również granicę między Polską a Czechami.
Tam przechodzi granica. Kiedyś, jak jeszcze nie było strefy Schengen, trzeba było bardzo uważać, żeby nie wejść na stronę czeską, bo można było mieć kłopoty. W tej chwili swobodnie można przechodzić i nie ma żadnego problemu. Taką jeszcze mam dla Was ciekawostkę, jeśli chodzi o Sudety. Wyszukałam, więc Wam o niej powiem. Ta nazwa, moi drodzy, ta nazwa Sudety wywodzi się najprawdopodobniej od celtyckich wyrazów sud i eta. Sud oznacza dzika, a eta oznacza las. I prawdopodobnie pierwotna nazwa Sudety to była las dzików albo las dzikich świń. I ponieważ osadnicy celtyccy od II wieku przed naszą erą tutaj się zaczęli pojawiać, no to ta nazwa gdzieś się utrwaliła. I wyobraźcie sobie, był taki pan, który się nazywał Ptolemeusz i on tworzył, Klaudiusz Ptolemeusz, który tworzył mapę Europy Środkowej. Mniej więcej w 150-130 roku naszej ery, czyli bardzo, bardzo dawno. I tam się ta nazwa Sudetów pojawiła jako Sudeta Ore. Zobaczcie, już na początku tak naprawdę naszej ery, już jak powstała mapa, już ta nazwa Sudety się pojawiła, czyli ona jest bardzo, bardzo stara. W tym górskim zestawie najmłodsze są Karpaty. Leżą one w środkowej części Europy i nam się wydaje, że to jest tylko taki mały fragment, że w Polsce i więcej nigdzie nie ma, moi drodzy. One ciągną się łukiem przez terytoria aż 8 krajów. Tak, tak, 8 krajów. Można powiedzieć, że no, są mniejsze, jeśli chodzi o powierzchnię w Europie od Alp, ale różnica wielkości nie jest aż tak duża, jakby się nam wydawało. Posłuchajcie, w jakich krajach są jeszcze Karpaty. Austria, Czechy, Polska, Słowacja, Węgry, Ukraina, Rumunia i Serbia. Zobaczcie, jak wiele państw obejmuje to pasmo. Nazwa ta pochodzi od plemienia Karpów, którzy mieszkali tutaj w pierwszym tysiącleciu naszej ery na terenie Karpat Wschodnich. I też ten pan, Ptolemeusz, o którym już wspominałam przy okazji Sudetów, też umieszcza je w swojej właśnie mapie Europy z tamtego okresu i nazywa je Karpates Oros.
Zobaczcie, już znowu w drugim wieku naszej ery pojawiają się Karpaty. Czyli Sudety i Karpaty, już się wtedy ta nazwa pojawiła, czyli ona jest bardzo, bardzo, bardzo stara. W Polsce po raz pierwszy tej nazwy użył pan Stanisław Staszic dopiero w XIX wieku, kiedy właśnie pisał takie dzieło o ziemiorództwie Karpatów i innych gór i równin polskich. I to w 1815 roku. Zobaczcie, tyle czasu minęło od momentu, kiedy pan Ptolemeusz napisał pierwszy raz ten wyraz, do czasu, kiedy pojawił się to już w polskim piśmiennictwie. Wróćmy do samych Karpat. Najwyższym ich szczytem jest oczywiście słowacki Gerlach, ma 2655 metrów nad poziomem morza i tak naprawdę cztery najwyższe szczyty, które są w Karpatach, znajdują się na Słowacji. Piąty co do wielkości znajduje się na terenie Rumunii. No i właśnie a propos tej Rumunii, wyobraźcie sobie, że największa część Karpat, bo aż 55% całej powierzchni Karpat znajduje się w Rumunii. W Polsce mamy niespełna 10% powierzchni całych tych wielkich gór. No i oczywiście, tak jak już na początku wspominałam, najwyższymi górami u nas są Tatry. I ze względu na długość tego łańcucha Karpat oraz fakt, że leży on w tak wielu krajach, przejście całej tej długości było bardzo trudne. Ludzie przez wiele lat próbowali, od lat 60. XX wieku podejmowano wiele prób przejścia, ale wtedy to było dosyć trudne i skomplikowane i udało się to dopiero w latach 80. pewnym studentom, którzy dokonali tego letniego przejścia przez te wszystkie góry, właśnie przez te wszystkie państwa. I po raz drugi takiego wyczynu dokonali znowu Polacy, dopiero po 38 latach. I oni dokonali takiego zimowego przejścia, bo tamto wcześniejsze było letnie, teraz dokonali tego zimowego przejścia. Zobaczcie, niby, znaczy nam się wydaje, że tylko Tatry, a te góry są przeogromne. Ile wysiłku i ile pracy, ile czasu musieli ludzie poświęcić, żeby przygotować tak niezwykłą, trudną, myślę bardzo, logistycznie i trudną też kondycyjnie wyprawę. Po garści ciekawostek, jakimi Was obdarzyłam, chciałabym teraz przejść już do konkretów, które będą jakby początkiem Waszych zadań, Waszej pracy. Przypominamy sobie, rozmawialiśmy o krajobrazach na początku roku szkolnego, także bardzo dawno temu. W polskim krajobrazie wyróżniamy, no oczywiście wiemy, niziny, wyżyny i góry, tak? Mamy krajobraz nizinny, wyżynny i górski. I na mapie oznakowujemy je kolorami. Pamiętacie, że niziny były na zielono, wyżyny były na żółto, a góry w zależności od wysokości były nie albo czerwone, albo brązowe, takie bardzo ciemne. Im ciemniejsze, tym wyższe góry.
I waszą dzisiejszą pracą będzie właśnie wyszukanie czegoś na mapie. Prześlę Wam mapę Librusem, nie trzeba będzie jej drukować, wystarczy ją sobie wyświetlić w komputerze, bądź na telefonie, na tablecie, co tam macie. I na jej podstawie będziecie zapisywali zadania do zeszytu. Zanim powiem, jakie zadania, przypomnę o bardzo ważnej rzeczy, że nazwy geograficzne, czyli góry, rzeki, miasta, zapisujemy wielką literą. Będzie to bardzo istotne, ta informacja jest dosyć istotna, nawet powiedziałabym bardzo, przy zadaniach, które za chwilę Wam zadam. Pierwsze zadanie to będzie oczywiście wyszukać na mapie i napisać nazwy trzech głównych pasm górskich w Polsce oraz nazwę najwyższych gór. To, co już powiedziałam wcześniej, na pewno Wam pomoże. Drugie zadanie. Napisz nazwy dowolnych dwóch miast leżących najbliżej Karpat, Sudetów i Gór Świętokrzyskich. Na mapie będą też właśnie zaznaczone te góry i będą nazwy miejscowości. Poszukajcie, tam wszystko znajdziecie. I trzecie zadanie, też z mapą. Napisz nazwy rzek płynących w okolicy Karpat, Sudetów i Gór Świętokrzyskich. Szukacie na mapie i zapisujecie w zeszycie. Przypominam jeszcze raz, wielka litera w nazwach geograficznych. Teraz, po tej trudnej pracy z mapą, bo należy się Wam chwila wytchnienia, przeczytam Wam pewną legendę. Legenda nosi tytuł Jak powstały Karpaty i jej autorką jest pani Maria Krüger, ta sama pani, która napisała Karolcie. Posłuchajcie. W dawnych, pra, pra, pradawnych czasach najbliższym sąsiadem ziemi krakowskiej było Królestwo Olbrzymów. Mieszkańcy tego kraju nie byli olbrzymami, ale rządziło nimi 77 wielkoludów. Na ich czele stał król, który był największym wielkoludem. Tych 77 olbrzymów miało niezwykłą moc. Jeśli któryś z nich powiedział słowo tak, to natychmiast wyrastała z ziemi wielka skała, a jeśli wymówił słowo nie, w tej samej chwili otwierała się ogromna przepaść. Taki to już był dziwny i zaczarowany kraj.
Był to też kraj pełen dostatku i bogaty. Ale kiedyś, gdy zebrała się Wielka Królewska Rada 77 olbrzymów, jeden z nich poddał myśl, aby powiększyć królestwo. Zagarnijmy ziemię krakowską, rzekł. Król skinął głową przyzwalająco i tylko jeszcze zapytał resztę panów z rady o zgodę. A wówczas wszyscy oni odpowiedzieli jednogłośnie. Tak! Ledwie zaś wypowiedzieli to słowo, 77 gór z ogromnym hukiem wydobyło się z ziemi. A tak były wysokie, że szczyty ich ginęły w obłokach. W tejże samej chwili owi panowie rada z królem na czele za to, że chcieli zabrać cudzy kraj, utracili swoją czarodziejską moc. Zniknął i zamek królewski, a zasiadający w radzie olbrzymi w okamgnieniu zaczęli się kurczyć. Ciała ich jęły pokrywać się łuską. Nie minęło wiele czasu, gdy z całej rady olbrzymów zostało tylko kłębowisko wężów na szarej, skalistej ziemi. Jedynie król jaśniał pośród nich srebrzystą łuską i diamentowym czubem. Niewielkie było teraz jego wężowe królestwo. Rozciągać się miało tylko tak daleko, jak daleko sięgnąć mógł wzrokiem, aby dojrzeć krzątających się przy pracy na polu ludzi i rozróżnić, który z nich mają na sobie szare, a którzy białe gunie. Gunia to tradycyjne wierzchnie okrycie polskich górali. Wszystko to wydarzyło się przed wieloma wiekami. A potem całe królestwo wężowe porosło lasem smreków i zmieniło się w nieprzebytą puszczę, która do dziś przetrwała. Nad ową zaś puszczą ciemnieją słowem olbrzymów z ziemi wydobyte szczyty górskie, zwane później Karpatami. Powiadają też ludzie, że onże srebrnołuski król wężów usiłuje z trudem wielkim wczołgać się na te szczyty, aby patrząc z góry na swe królestwo, jak największą jego połać wzrokiem ogarnąć i przez to jak najrozleglejszym je uczynić. A na wierchach, przez które wężowy król się przesunął, żadna drzewina nigdy nie urośnie, tylko skały lśnią jako srebrzysto-diamentowym śladem.
Niezła ta legenda, co? Jak mówili tak, to rosły góry, jak mówili nie, to robiły się przepaści. Potem co? Powiedzieli tak, chcieli zniszczyć ludzi, spotkała ich zasłużona kara, zamienili się w węże. A szczególnie ten król był niezwykłym wężem, kiedy szedł po wierzchołkach gór, nie rosła tam żadna, nie rośnie tam żadna roślinność. Jutro zgłębimy właśnie bardziej wiedzę o Tatrach, ale wróćmy do tej legendy, bo na podstawie tej legendy będziecie wykonywać kolejne zadania. Tekst legendy oczywiście waszym rodzicom wyślę na Librusie. Waszym zadaniem będzie na podstawie tego tekstu, który usłyszeliście i który będziecie mogli sobie sami jeszcze raz przeczytać, wykonacie bardzo, bardzo proste rzeczy. Zaznaczycie prawidłowe odpowiedzi. Ja tam zadam parę pytań i trzeba będzie udzielić na podstawie treści legendy paru odpowiedzi, czyli takie czytanie ze zrozumieniem, bardzo, bardzo proste. I ponumerujecie też kolejność wydarzeń, czyli taki plan wydarzeń. Będą zdania i trzeba będzie je ponumerować w kolejności, jakiej występowały w legendzie. Także bardzo, bardzo proste zadanie. Druga rzecz, o którą Was poproszę, to będzie, ponieważ mówimy o górach, chciałabym, żebyście stworzyli rodzinę wyrazów do słowa góra. Jeżeli ktoś nie pamięta, to jakiś czas temu na Librusie wysyłałam Wam filmik Rodzina wyrazów, bo robiliście rodzinę do wyrazu, do cząstki róż. Jeżeli ktoś nie pamięta, może tego poszukać na Librusie. Być może też podrzucę Wam jeszcze linka, żeby było łatwiej. Także rodzina wyrazów do słowa, do wyrazu góra. To będzie banalne zadanie. I ostatnia rzecz, o jaką Was dzisiaj proszę, to oczywiście Wasza ukochana i wyczekana matematyka. Też Wam prześlę na Librusie takie zadanie. Będzie to zadanie takie z treścią, zawierające tabelkę. Nie będzie trzeba pisać odpowiedzi, więc się nie denerwujcie. Będzie trzeba tylko wykonać działania. Będzie to zadanie dotyczące korzystania z kolejki na Kasprowy Wierch. W tabelce pojawią się informacje, oczywiście dni tygodnia w kolejności. Znacie doskonale dni tygodnia, więc nie będzie problemu, żeby zorientować się, który to dzień tygodnia. Jedna będzie napisane wjazd, a drugie będzie napisane zjazd. Tak zobaczycie, zorientujecie się, co w tej tabelce jest. I waszym zadaniem będzie obliczenie właśnie tam, ile w danym dniu ludzi wjechało, zjechało. Sami się zorientujecie.
Nie bójcie się, ponieważ tam będą liczby trzycyfrowe, ale nie ma się czego bać. Najważniejsze, żeby pamiętać o tym, jak dodajemy do siebie liczby. Dwucyfrowe było łatwe, trzycyfrowe jest również łatwo. Trzeba pamiętać, że jedności, to co jest na miejscu jedności, dodajemy do jedności, to co jest na miejscu dziesiątek, dodajemy do dziesiątek, to co jest na miejscu setek, dodajemy do setek. Taka wiedza w zupełności, takie moje przypomnienie w zupełności powinno Wam wystarczyć. Też się nie przejmujcie, tam przede wszystkim będą pełne setki. Więc jeżeli będą dwa zera, to tak naprawdę musicie dodać tylko to, co jest na miejscu setek, czyli pierwsza liczba od lewej w tym przypadku, a te zera po prostu przepiszecie. Tylko proszę nie mnożyć zer, jak dodajemy, to zera zostają w takiej ilości, w jakiej tam. Tam nie powinno, tam chyba nie będzie nic powyżej 1000. Nie pamiętam, ale dokładnie, ale na pewno poradzicie sobie z tym zadaniem bez trudu. Kochani, nie przedłużam, bo macie trochę roboty dzisiaj. Trzeba się przyjrzeć mapie, znaleźć te rzeczy, o które prosiłam, zajrzeć do tekstu, ponumerować kolejność wydarzeń, troszeczkę z matmy. Wiem, dzisiaj dałam więcej pracy, ale wydaje mi się, że nie będzie to praca bardzo wymagająca od Was jakiegoś wysiłku gigantycznego i czasowego i umysłowego. Poradźcie sobie z tym świetnie. Widzimy się jutro. Uściski, buziaczki, piąteczki. Miwojcie się, kochanecki. Pa!